Far over the misty mountains rise, leave us standing.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Lego The Hobbit. Czekajcie. O, dobra, po dłuższej przerwie wracamy już do nagrywania, ponieważ wróciłem już z Bułgarii i... Ale tam Bułgarią się zajmiemy w, w daily vlogu, w którym, którego mam dla was przygotowanego. Dlatego niedługo go wrzucę i wtedy będziecie mogli sobie bliżej poznać moje wakacje. A tymczasem skupmy się na grze Lego The Hobbit. Dobra, idziemy. Wow, jakoś dziwnie mi się na padzie teraz steruje po tych dwóch tygodniach. Nie jestem przyzwyczajony. Ale myślę, że szybko się zaklimatyzuję. Uuu, jakieś kopce kretów? Okej, a teraz idziemy gdzieś w jakimś lesie, whatever.
Continuing their journey, an ill feeling befell the company that they were being watched, and this time not by Azog and his army of warg riders. Seeking shelter for the night, Gandalf led the company to a nearby location he deemed safe. However, the resident of this place was far from accommodating.
Okej.
Ginanu Toragi Guldur Dorgun Toragizi.
Mod Ekensteldu.
Dugus Turim Shaluzdi.
Thrak Golbilakar Luan. Nash.
O nie, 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 nie. Oh my god.
The wargs picked up our scent.
Not yet. There is something else out there.
O.
There is a house not far from here where we might uh, take refuge.
O.
Whose house? Are they friend or foe?
No to jest ważne.
Neither.
<laughs>
He will help us or he will kill us.
No, na dwoje babka wróżyła.
What choice do we have?
Albo tak, albo tak.
None.
O. Dalej, Kili, walnij mu. Jeszcze imion nie zapomniałem tak bardzo. O, o, mam nadzieję, że teraz nie będzie ucieczki! Boże! Jak ja tego nie nienawidzę w tej grze. Tutaj jest za dużo... E... Aaaa! Kurde! Pomocy! Boże święty! To nie jest łatwe! Boże! Ludzie! <laughs> Aaaa, pomocy! Hello, pomocy! Ale ten też rozwala. Na całe szczęście. Nie! Nie, nie pomocy! Nie! Tam był mini zestaw! Kurde, no to nie jest tak łatwo tak zobaczyć w ostatniej chwili. O, ale szybko mi się ta kasa nabija. To znaczy, że mało tutaj będzie. <gasps> Boże święty! Co tu się dzieje? O Boże! O! Pieniążek! Nie! Nie zabrałem go! Bo jestem tym dupą! A nie nim. No, o! Udało się. Ale, no, wiecie, emocje na całego. Szybko! Nie, nie, nie! Pomóżcie mi! O. Okej. Okay. Co jest? Cześć, pszczółki. Aha. Okej. Czyli co my mamy tutaj do roboty? Nie, nie chcę nim, bo on tam nie jest profesjonalny. Dobra, no ale oczywiście ja teraz sobie pozbieram kasę jeszcze, bo widać, że tutaj jest bardzo krótki poziom. Stety lub niestety po takiej przerwie. Może lepiej stety, bo się najpierw zaklimatyzuje, a będzie jakiś dłuższy, zanim będzie jakiś dłuższy poziom, no nie? Bo mimo wszystko czasami się sterowanie zapomina, chociaż w moim przypadku to nie jest takie łatwe, ale zawsze warto... Uuu! Kluczyk ta miała pszczółka. No. Dalej walnij. Okej. Już potrzebny Sam. To jest Bilbo Baggins. A? Aha, musimy przepędzić te pszczółki jakby. Dobra, chodźcie szybko. U! Podoba mi się ten poziom, ja lubię takie fajne poziomy. <laughs> O, ej! Nie zauważyłem tego posążku. To nie fair. Okej, zbudujmy najpierw coś. Cokolwiek tu jest. Teraz ten Dori może... Dori! Ty! Ty jesteś od tego. On jest chyba Dory, nie? Już nie pamiętam tych. Chyba Dory.
O! Tam jest zwierzę, które może ocalić Saruman. A! Teraz Gandalf może. Nie, nie, nie. Okej. Potem warto zapamiętać, kto ma jakie moce, bo potem ciężko odgadnąć, kto może na przykład rozwalić takie błyszczące rzeczy. Tylko warto sobie zapamiętywać takie rzeczy. E, Dori. Dori! Jezus! Jesus. E, ktoś inny może? Up! Okej. O nie! Kluczyk tam jest. I jak teraz po niego pójdziemy? Aha, zapewne będzie jakaś trampolina. A, już wiem, tutaj będzie mógł usiąść ten gościu. O! Z, o dziwo wszystko mam. Zaskakujące, nie? No. Wow! Wow. Czekajcie. Ej, czekajcie, spokojnie. Ja muszę pieniądze najpierw w początku pozbierać, a potem się zajmę czymś innym. Kasa jest najważniejsza. Znaczy nie, w życiu nie, ale w tej grze. <laughs> Nie, no dobra, jestem okrutny. Dobra, mam kluczyk. O! O! Skupienie! Tak! Juuu! Udało się, od razu po przerwie udało mi się zdobyć sto procent. Czy już nie muszę się przejmować w sumie kasą.
Come on, get inside!
What is that?
That is our host.
Aha, nasz gospodarz.
His name is Beorn. He's a skin changer.
Uuu.
He's leaving.
Get some sleep, all of you. You'll be safe here tonight.
No mam nadzieję. <laughs> Ja myślałem, że ktoś pierdzi, a to chrapią. <laughs> O, Bilbo. O, wabi ich ta moc. Niestety. Lepiej to schowaj, Bilbo. O nie! Nie, nie, nie. Zostaw nas w spokoju. What the fuck? Aha, on się zmienił. Fajnie wiedzieć. What the shit? Ten poziom nawet nie trwał dziesięć minut, ale okej. Dziwna kwatera, no. Aha, spoko. Mamy sto procent, odcinek poniżej dziesięciu minut. Fajnie. Fajnie. Dobra, tam. Okej. Kontynuujemy nasz tryb fabularny.
So you are the one they call Oakenshield. Tell me, why is Azog the Defiler hunting you?
You know of Azog? How?
My people were the first to live in the mountains, before the orcs came down from the north. Once there were many. Now there's only one. So you need to reach the mountain before the last day of the autumn.
Nie, Gandalf nie śpi.
I don't like dwarves, but orcs I hate more.
Nie, nie porywajcie go.
What do you need?
Uuu, Gandalf nie jest zbyt ten.
Something backward.
O matko, mroczna puszcza, to nie brzmi zbyt dobrze.
The Wood Elves of Mirkwood are not like their kin. They're less wise and more dangerous.
Chociaż no, więcej niż dziesięć minut, bo jeszcze ten filmik będzie trwać gdzieś czterdzieści, więc... Ojej, jesteśmy na konikach, dobra, ale tym odcinkiem, który będzie tutaj, to się zajmiemy w kolejnym. Więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, e, że miło oglądaliście go i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
Far over the misty mountains rise, leave us standing upon the height.